Witam, witam wszystkich na kanale Pasje Babci Ali. Słuchajcie, przyszedł moment, że muszę wykopać dalię. Nie tylko dalię, i kannę, która rośnie w innym miejscu w ogrodzie. Obie te rośliny jeszcze do tej pory są w ziemi, ale jak widać po dalii już przymarzło, to wszystko się zrobiło takie, bo mróz chwycił. Także koniec, koniec z tym pięknym kwiatów. Trzeba wykopać to, yy, usunąć te niepotrzebne te kwiaty, liście na kompostownik, natomiast korzenie przechowamy w piwnicy. Także pomalutku zabiorę się za pracę, ale zanim do tego dojdzie, to powiem tak Wam. Tu jeszcze pięknie rośnie róża, kwitnie, kwitnie pięknie kwiat. Z tyłu za mną jeszcze pnie się klematis i też ma kwiaty i pąki. Słuchajcie, <laughs> ogród zawsze jest pełen niespodzianki. Jedno chce się wykopać, przechować na zimę, inne pięknie nam kwitnie. I to są uroki ogrodu. No, ale weźmiemy się teraz za pracę. Chciałabym Wam tutaj pokazać, jak y, postąpić z korzeniami tutaj y, akurat y, dalii. Przede wszystkim tu jest podpórka, którą muszę wyciągnąć, bo dalie były podparte. O. Około dwudziestu centymetrów nad ziemią. Powycinam właśnie tą nasze dalie. Pójdzie to wszystko na kompostownik. I tak przyszykowane, o, zostały tutaj mm, patyczki, można tak powiedzieć. No i trzeba to wszystko wykopać w tej chwili. Delikatnie, żeby nie uszkodzić tych korzeni. O, jaka piękna, jaka piękna bryła korzeniowa jest naszej dalii. A tutaj mamy, zobaczcie, ślicznie, jak to on przyjdzie wiosna, jak to się nam wszystko Jak przytrzyma się to wszystko do wiosny, dlaczego by nie, to będę miała piękne, piękne tutaj korzenie dalii. Jeszcze będę mogła rozdzielić to. Dlaczego zostawiam to? Słuchajcie, tutaj jest bardzo dużo wody i te dalie, akurat ten korzeń, będzie leżał w piwnicy. Jeszcze, jeszcze go skrócę bardziej. Ja jeszcze go bardziej skrócę. O, nie muszą być takie długie. I w, w tych y, gałązkach, tych resztek gałązek jest bardzo dużo wody. W związku z tym w piwnicy będzie leżała w ten sposób dalia, żeby ona przeschła, wyciekła ta woda. No i między innymi wtedy te tak samo między tymi bulwami ta ziemia, która jest, przeschnie. Po za jakiś tydzień czy dwa to się obejrzy tą, tą roślinę, obrócę, położę bokiem w skrzynkach i tak ona w ten sposób przezimuje. Tak będę robiła z pozostałymi tutaj daliami, które mam w ogrodzie. I to samo będzie dotyczyło in, tamtej właśnie dalii. Dalia, która nadaje się już do wykopania, za chwilę to zrobię, a nad nią, proszę, piękny klematis. Klematis wygląda <laughs> zdrowo, pięknie. No, tak jak powiedziałam, ciekawie w ogrodzie wszystko wygląda, jeżeli po prostu ogród ma swoje niespodzianki, a natura, właściwie może nie ogród, tylko ma, natura ma pełno dla nas niespodzianek. Tu przemarznięte dalie, a nad nimi właśnie ten klematis. Tu również dalie, zobaczcie, muszę przyciąć ileś tam z dwadzieścia centymetrów nad ziemią. Pójdzie to wszystko na kompostownik, a sam korzeń zostanie wykopany. Staram się, żeby nie uszkodzić te bulwy, ale gdyby się uszkodziło, naprawdę nie ma co robić problemu. O, śliczne są, zobaczcie, jakie piękne. I te również będą położone w skrzynce w piwnicy do góry nogami. Po to, jak już wspomniałam, żeby mogło to się wszystko dokładnie osuszyć. Tu mamy inny gatunek dalii, taki delikatny. Powiem, że za dużo y, tych korzonków, cebulek dalii tutaj nie miałam, ale jak ją wykopię, na pewno będzie, o to gdzieś jest tutaj, na pewno będę miała więcej na wiosnę, na rozmnożenie.
A teraz muszę to wykopać. Dalie zostały wykopane. Zobaczcie, to wszystko pójdzie na kompostownik. Piękne wspomnienie złotego koloru. A tutaj mamy już wykopane kłącza dalii i kłącza kanny. Zobaczcie, jaka jest różnica między tymi bulwami dalii. Takie, takie, no właśnie, takie bulwy. I te bulwy, bym powiedziała, i rosną tak w dół. Tak jak tu mniej więcej widać. Takie odrostki białe, każda ma y, ten sam kolor. A do góry jest to, co tworzyło taką gałązkę z dalii. Natomiast inaczej wyglądają bulwy kanny. To wszystko tutaj to, to są nowe przyrosty, z których na wiosnę pięknie wyrosną nowe gałązki kanny. I te bulwy zupełnie inaczej wyglądają, ponieważ one, ja nie umiem tego nazwać, ale rosną do góry. Także to są inne przyrosty. Tu, tu mam sporo tych cebulek kanny wykopanych i jak widać ich kolor. W międzyczasie wykopałam begonię bulwiastą. Również te roślinki tutaj, tak jak widać, posadzę, tak położę w skrzynkach bokiem. Niech to pomału ścieka z tą wodą, z tą ziemią i poczekam do wiosny. Begonia bulwiasta należy do naprawdę pięknych roślin, co prawda jednoroczne, w naszym rejonie rosną do jesieni i niestety na jesień musimy te roślinki wykopać i przechować w odpowiednich miejscach, czyli gdzieś w garażach, w piwnicy. Także czekam do wiosny, a te moje begonie, tak o właśnie jak w tej chwili są tutaj z tą ziemią, ja je nie będę y, tak oczyszczała z tej ziemi, niech to wszystko wyschnie i one ben, utrzymają tą swoją wilgotność. Natomiast jak będą położone w ten sposób, tak bokiem, to wszystko wycieknie ta woda, żeby one nie gniły. Dalie, kanny, begonie. To są tutaj roślinki, które zostały wykopane dzisiaj z ziemi. Teraz poukładam je w skrzynki odpowiednio. Tak jak wspomniałam, muszę położyć to tak bokiem, żeby to woda wyciekła z tych, tych, tych resztek gałązek, które są. I wstawię to wszystko do piwnicy. I poczekam z tym całym majątkiem swoim do wiosny. Słuchajcie, to jest na dzisiaj koniec pracy. Jeżeli się filmik podobał, łapka w górę. Za subskrypcję również będę wdzięczna, tak samo jak i za te łapki. No i komentarze również są mile widziane.
Jednym słowem, za wszystko Wam dziękuję i chociażby to, że ktoś tam kliknął i zajrzał na ten filmik, żeby pooglądać i co się robi z tymi, z tymi daliami, kannami, jak to wygląda. A więc do zobaczenia i do usłyszenia.